Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Tylko u nas cement Bauprodukt Konstruktor, opakowanie 25 kg tylko za 8,59. Materiały budowlane Wesołek. Wysoka jakość w rozsądnej cenie.
Jest czwartek, 13 października. Agnieszka Gierz, dzień dobry. Czas na magazyn miejski. Zaczynamy od kontrowersyjnego i głośnego na całą Polskę tematu, który jak udało się ustalić naszym reporterom, może mieć również miejsce na naszym terenie. Fatalne warunki życia, brak odpowiedniej opieki medycznej i unoszący się w powietrzu duszący fetor. W takich warunkach mają mieszkać pensjonariusze placówki opiekuńczej w Wolicy pod Kaliszem. Tak twierdzi część rodzin umieszczonych tam seniorów. Jak mówią urzędnicy, ośrodek nie ma nawet zgody gminy na prowadzenie takiej działalności, a mimo to sprowadza do siebie pensjonariuszy z całej Polski. Sprawa bulwersuje tym bardziej, że przytulisko prowadzi ta sama organizacja co Dom Schronienia w Zgierzu. Przedwczoraj z tamtejszego ośrodka karetki pogotowia ewakuowały 13 podopiecznych. 6 z nich zmarło. Placówkę w Wolicy dziś odwiedziła policja. Jutro odbędą się tam kolejne kontrole.
Wczoraj reporterzy TVN ujawnili, że w domu schronienia w Zgierzu panują fatalne warunki. Po doniesieniach dziennikarzy do ośrodka wkroczyła kontrola. Wielu z około 100 podopiecznych było w bardzo ciężkim stanie. 13 osób w stanie skrajnego wyczerpania trafiło do szpitala. Byli odwodnieni i zawszeni. 6 osób zmarło. Zgierski ośrodek prowadził Marek N., który podaje się za księdza starokatolickiego. Mężczyzna jest poszukiwany teraz przez prokuraturę. Ośrodek w Zgierzu został zamknięty. Ta tragiczna historia ma swoją kontynuację w podkaliskiej wsi Wolica. Kościół starokatolicki otworzył tu drugą placówkę. Organizacja nie dostała jednak zgody od gminy na taką działalność.
Wójt gminy Godziesze Wielkie wystąpił z wnioskiem do wojewody wielkopolskiego w Poznaniu z prośbą o dokonanie kontroli i ustalenie standardu funkcjonowania tej placówki. Wcześniej do Urzędu Gminy Godziesze Wielkie nie wpłynęła żadna informacja z prośbą czy z informacją, że taka placówka rzekomo ma powstać.
Oczywiście, żeby ta placówka mogła powstać, musiała mieć taką zgodę z gminy. Wy powinniście o tym wiedzieć.
Tak, dokładnie. Zanim ta placówka powstała, powinna mieć wcześniej taką zgodę.
Ośrodek nie jest też zarejestrowany w żadnej z kategorii rejestru wojewody. Mimo to placówka działa i próbuje nawet pozyskiwać nowych podopiecznych. Z taką ofertą wystąpił do kaliskiego szpitala i GOPS-u w Godzieszach. Wolontariusze wbrew urzędowym faktom twierdzą, że placówka działa legalnie, a podopiecznym nie dzieje się krzywda.
Jakie to są warunki?
Bardzo dobre.
Z jedną z wolontariuszek rozmawiamy o śmierci kilku pensjonariuszy bliźniaczego ośrodka w Zgierzu.
Tam nikogo nie uśmiercił.
No 5 osób zmarło.
No to jak ja mam jutro umrzeć, to już i tak nie da rady, proszę pana.
Starzy ludzie tak masowo
Nie da rady, żeby...
Piątkami całymi umierają w jeden dzień?
Panie redaktorze, nie ma siły na to. No bo czas się kończy, świeczka gaśnie i tyle.
Edmund Szypuliński, przerażony wieściami o śmierci pensjonariuszy w Zgierzu, przyjechał dziś do swojej babci, która przebywa w placówce prowadzonej przez tę samą organizację w Wolicy.
Byliśmy wcześniej, to jeszcze jako tako była, nie? To żadnych tabletek nie dostaje, nic nie dostaje. A przecież ma nadciśnienie, ma serce.
Wnuczek pensjonariuszki zabrał z ośrodka schorowaną babcię.
Chodzą za nami, nie dadzą odejść. Pierwsze, jak przyjechaliśmy, to jeszcze usiedliśmy na stołówce. Ale już teraz to cały czas babka stoi i nie da się odejść. Jest smród. Jest smród, po prostu wszystko. Pieski latają, robią na podłogę. No i niestety, no, wiadomo jak jest pies, psy się załatwiają, jeszcze ludzie są nieumyci. Żadnej higieny. Pytamy się babki, dlaczego, czy nie ma swoich ubrań? Nie ma. Oni biorą, myją. No ale co ubieracie? No przynoszą coś tam.
A opieka medyczna?
Nie ma.
Leki?
Nie ma.
Byliście w pokoju, gdzie ciocia mieszka?
Tak, tak, tak.
I jakie warunki są?
No 4 łóżka stoją, jakieś tam szafeczka i to wszystko. No i śmierdzi.
Lekarstwa brała pani dzisiaj?
Nie.
A powinna pani brać?
No powinnam brać, ale nie mam tych...
Na co pani choruje?
No wszystko mnie dolega.
I powinna pani brać lekarstwa? Nie dostawała pani?
Powinnam, ale nie dostawałam, bo nie miałam. Lekarz mi nie wypisał, więc nie miałam leków w ogóle, więc obyłam się bez tego.
Ocenę sytuacji panującej w tym ośrodku potwierdza pielęgniarka środowiskowa, która doskonale wie, na czym polega odpowiednia opieka paliatywna. Pielęgniarka miała zostawić tutaj pod opieką starszego pacjenta. Po tym, co zobaczyła, zmieniła swoje plany.
Pomimo tego, że uzgodniłam, że na drugi dzień pacjent z kaliskiego szpitala pojedzie do tego domu, to zanim go wysłałam karetką, po prostu tam pojechałam sprawdzić, w jakich warunkach będzie przebywał. I to, co zostałam na miejscu, myślę, że na tyle mnie przeraziło. Tam nie było warunków na zasadzie, że ma pani jakąś stołówkę, łóżka. To były małe, niewielkie materace na takich podbudówce, czymś takim i to wszystko. Tam nie było pościeli.
Na wynajmowanym przez Kościół starokatolicki terenie widzimy kilkunastu starszych pensjonariuszy. Wszyscy zamknięci za solidną bramą. Sprawę jedna z postronnych osób zgłosiła na policję.
Ksiądz na pewno jest na miejscu.
Ja mam tylko państwa prawo wpuścić. Dobrze, dziennikarze nie.
Po kilku godzinach oczekiwania i my zostaliśmy wpuszczeni na teren obiektu. Ksiądz Kwietniewski, który kieruje teraz ośrodkiem, zapewnia, że pensjonariusze mają odpowiednią opiekę i warunki, a ośrodka nie można łączyć z wydarzeniami ze Zgierza, ani z Markiem N., choć to on podpisuje się pod korespondencją ośrodka w Wolicy.
Ja stwierdzam
Odchodząc od tematu zgierskiego, my prowadzimy zgodnie z tym. Dzisiaj jest obiad bardzo syty, są kalafiory, jest gulasz wieprzowy, są ziemniaczki, sosik, ciasto, kawa potem jest podawana. Gdzie oni to mieli? Niech pani zapyta, czy chcą wrócić do Zgierza.
Faktycznie dziś warunki wyglądały zdecydowanie lepiej niż opisywano je jeszcze 2 tygodnie temu. Czy to przygotowania do jutrzejszej wizyty sanepidu? Niezależnie od zapewnień kierownictwa ośrodka i ich intencji, pozwoleń na prowadzenie działalności nie mają.
Daniel Kaparuk, naczelnik Wydziału Rozbudowy Miasta i Inwestycji, niespodziewanie zrezygnował ze stanowiska. Jakie są powody tej decyzji? Dziś Kaparuk był dla nas nieuchwytny. Wyjaśnień nie udzieliła nam też rzecznik prasowy ratusza. Kaparuk naczelnikiem był niespełna pół roku. Wraz z jego odejściem pod znakiem zapytania stają miejskie inwestycje. A przypomnijmy, że zastój inwestycyjny był powodem odwołania ze stanowiska wiceprezydenta. Tę sprawę opisaliśmy jako pierwsi. Wówczas zaledwie kilka z kilkudziesięciu oszukanych osób zdecydowało się złożyć zawiadomienie o przestępstwie. Ich wysiłek nie poszedł na marne. Kamerzysta, który zniszczył wspomnienia ze ślubu wielu parom, został zatrzymany przez policję i postawiono mu zarzut oszustwa. Funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego proszą teraz o kontakt wszystkie osoby, które mogły paść ofiarą Dawida O. i nie zgłaszały wcześniej tego organom ścigania. O sprawie nieuczciwego kamerzysty pisaliśmy na początku lipca tego roku na portalu faktykaliskie.pl. Dziś, gdy oszusta w końcu dosięgła sprawiedliwość, jeden z pokrzywdzonych, który chce zachować anonimowość, opowiada, w jaki sposób działał Dawid O.
Na rok przed planowaną datą ślubu Dawid O. spotkał się ze mną, pokazał kilka urywków swoich prac, podpisał ze mną umowę, po czym pobrał zaliczkę w wysokości 30% od kwoty widniejącej na umowie.
I ile to było?
To było około 1000 złotych.
Ta zaliczka, tak?
Zaliczka, tak, 1000, niecały 1000 złotych. Na miesiąc przed moim ślubem okazało się, że brakuje mu jednego kamerzysty, że najprawdopodobniej pojawi się sam, po czym pojawił się także z moim kolegą, który filmował ten ślub. Filmował zamiast profesjonalną lustrzanką, filmował lustrzanką za 1000 złotych z amatorskim szkłem, więc jakość nagrania od razu była już wątpliwa. No i nigdy nie wydał pełnego, kompletnego materiału. Na mój plener przyjechał rowerem. Nigdy z pleneru nie otrzymałem materiału, gotowego filmu także nigdy złożonego, kompletnego nie otrzymałem. Do dnia dzisiejszego, czyli rok po ślubie.
Podobnych przypadków było co najmniej kilkadziesiąt. Oszukani przez kamerzystę skrzyknęli się na Facebooku. To tu informowali się o kolejnych przypadkach oszustw przez nieuczciwego kamerzystę, a także o składanych na jego działalność pozwach sądowych czy zgłoszeniach na policję. Postępowania jednak się przeciągały, a oszukani czuli się bezsilni, bo ani nie odzyskali pieniędzy, ani co ważniejsze, absolutnie bezcennej pamiątki z jednego z najpiękniejszych dni w życiu. Policja prowadziła w tym czasie swoje śledztwo. W miniony wtorek zatrzymała Dawida O. i postawiła mu zarzut oszustwa.
Policjanci Wydziału Kryminalnego ustalili, że ten 27-latek od listopada 2013 roku do czerwca bieżącego roku oszukał ponad 20 osób. Mężczyzna ten podpisywał umowy, najczęściej z młodymi parami, na wideofilmowanie uroczystości weselnych, pobierał zaliczki i nie rozliczał się z tych zaliczek, nie przybywał też na te uroczystości weselne. Policjanci ustalili, że na tą chwilę straty wynoszą blisko 20 tysięcy złotych.
Od swoich klientów 27-latek pobierał zaliczki na poczet świadczonych usług w kwotach od 400 do nawet 2000 zł. Pracujący nad sprawą policjanci Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą przypuszczają, że pokrzywdzonych może być więcej.
Prosimy mieszkańców Kalisza, Ostrowa, Pleszewa, najbliższych okolic o zgłaszanie się do Komendy Miejskiej Policji w Kaliszu, jeżeli byli pokrzywdzonymi w tej sprawie.
Oszustowi grozi teraz od 6 miesięcy do 8 lat więzienia. Coriolan Williama Szekspira to będzie pierwsza premiera tego sezonu teatralnego w Kaliszu. Rzecz o władzy, o etyce, o świecie polityki. Swoiste studium demokracji. Po ten niewątpliwie trudny dramat sięgnęła debiutantka Marta Strecker. Spektakl ma być wystawiony z inscenizacyjnym rozmachem, z udziałem 12 aktorów przy użyciu interesujących rozwiązań formalnych, ale z wielkim szacunkiem dla oryginalnego tekstu. Premiera w tę sobotę, 15 października.
Coriolan należy obok Juliusza Cezara i Kleopatry do cyklu tzw. tragedii rzymskich, powstałych w szczytowym okresie twórczości geniusza teatru. W Polsce rzadko inscenizowany, a przez to i mało znany, jest interesującym dramatem politycznym o etyce władzy. Twórczyni kaliskiego przedstawienia podkreśla jednak, że nie umieściła konkretnych znaków i odniesień do współczesności, zostawiając interpretację widzowi.
Nie mamy projekcji, które są projekcjami z współczesnego Sejmu, nie mamy zdjęć, nie mamy charakteryzacji na współczesnych polityków. Wszystko jest uniwersalną opowieścią o rządzących i o tych, którymi się rządzi.
Te podziały były i będą zawsze. Historia zatacza koło. Raz górą jest jednostka, raz tłum. Inscenizatorzy badają zatem odwieczny mechanizm, podkreślają uniwersalność i ponadczasowość każdym elementem spektaklu, również scenografii.
Czasy Szekspira, czasy Rzymu i dzisiejszy czas dotyka. I w scenografii myślę, że to się udało.
Podobne założenia przyjęła projektantka kostiumów, podążając za tradycją teatru elżbietańskiego, inspirowała się współczesnym strojem, choć teatralnie podkreślonym.
Tą główną inspiracją były jednak współczesne projekty modowe z Natomiast zależało mi na tym, żeby był to kostium, który buduje również dosyć mocno wizerunek postaci i pomaga wydobyć wizerunek postaci.
Reżyser wraz z dramaturgiem asystentem podkreślili, że nie transformowali tekstu Szekspira, trzymali się blisko tego, co w tragedii zostało zapisane. Wszelkie zabiegi adaptacyjne polegały na dość drastycznych skrótach.
No nie mogliśmy sobie pozwolić na 5-godzinne przedstawienie, które znużyłoby widza. Więc wyrzuciliśmy to, co naszym zdaniem można stracić, kiedy się wystawia tak obszerny tekst na scenie. Pozwoliliśmy też sobie wymienić kilka ról męskich na role kobiece, dzięki czemu zyskaliśmy też dodatkowe konteksty.
Kaliski Koriolan dla Marty Steker to wymarzony debiut teatralny. Ma 27 lat i jest studentką piątego roku Wydziału Lalkarskiego Szkoły Teatralnej we Wrocławiu. Wcześniej wspierała przy kilku przedstawieniach Michała Zadarę. Jej asystent jest o 2 lata młodszy i jak sam powiedział, dopiero zaczął pracę w teatrze, asystując Krystianowi Lupie. Doświadczenie i dojrzałość w tę inscenizację wnoszą zatem aktorzy. Dla odtwórcy tytułowej roli, Lecha Wierzbowskiego, będzie to ukoronowanie 30-lecia pracy artystycznej.
A na koniec zaproszenie do Kosmowa. W tej niewielkiej miejscowości w gminie Ceków Kolonia urodził się i spędził młodość Stefan Florian Garczyński, poeta doby romantyzmu, przyjaciel Adama Mickiewicza i uczestnik powstania listopadowego. Jutro, w dzień po 211 urodzinach Garczyńskiego, mieszkańcy postanowili przypomnieć jego postać i twórczość. Początek spotkania o 17:30.
Całe wydarzenie jest realizowane w ramach projektu Stowarzyszenia Ludzi Dobrej Woli z szlakiem sławnych postaci powiatu kaliskiego. Kultywowaliśmy już pamięć i Marii Dąbrowskiej, i generała Zajączka, Wacława Blizińskiego. Teraz przyszedł czas na Stefana Garczyńskiego. Od 17:30 zapraszamy na rekonstrukcje historyczne poświęcone Powstaniu Styczniowemu. Będziemy też składać uroczyście kwiaty pod pomnikiem Powstańca Styczniowego. Przyjadą specjalnie rekonstruktorzy, mieszkańcy Kosmowa mają się przebrać i ucharakteryzować na powstanie styczniowe i wszyscy już o zmroku będą występować we wspólnej rekonstrukcji. Chwilę wcześniej całe wydarzenie poprzedzi rozstrzygnięcie konkursu wiedzy o poecie Garczyńskim.
Tragiczny w skutkach pożar w Fabianowie w powiecie ostrowskim. Dziś w nocy przy ulicy Południowej spłonął budynek jednorodzinny. W jednym z pomieszczeń strażacy natrafili na częściowo zwęglone zwłoki gospodarza. Kończymy magazyn miejski. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Dziś wieczorem zachmurzenie całkowite, 5 stopni na termometrach, ciśnienie na wysokim poziomie 1008 hektopaskali. W nocy temperatura spadnie do 3 stopni. Jutro rano pochmurno i uwaga, 0 stopni Celsjusza, a w ciągu dnia maksymalnie 7 stopni. Ciśnienie wyniesie 1009 hektopaskali.